Cześć! Dzisiaj w tym odcinku, jak nie wiecie, dzisiaj mam 12 lat. No się nie doczekałam. No, oczywiście na MSP daliście mi prezenty, więc z chęcią je otworzę. Jak jeśli daliście mi prezenty, naprawdę. Czekajcie. I jak ja zobaczyłam tą liczbę, jak ja tą liczbę zobaczyłam, to jakaś masakra. Dziękuję. O, pozdrawiam Lala Gwiazda, Lala Gwiazda, Lala Gwiazda i LOL XD112. Najpierw bardzo ładne, no nie wiem, czy ładne, ale też fajne. Dziękuję, ale Lala Gwiazda jesteś. Naprawdę, jesteś wspaniała, bo mi dałaś tyle prezentów, 5 ponad. O, ja to miałam, ale dam mojej przyjaciółce, ale też mam to z powrotem, więc <laughs> dziękuję. Zaś Lala Gwiazdka, Gwiazda 10, o, miałam, ale tego nie chcę, dobra. No, czemu wydaje się mi za mało level. Dobra, nie będę się o to pytała, bo no, te trzy mi się nie podobają, tylko te włosy i no, to mi się... Hola, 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 co? Dobra, więc naprawdę dziękuję, więc teraz 257 fejmu. No dobra. O, dwa grafy, dziękuję, 4 loves. O, no, lajkujecie mi. Ja się z tego bardzo... A za niedługo 19 level i będzie jak miałam 19 level lub 20, więc będzie taki odcinek. Jest teraz odcinek, że mam urodziny. No, mogę tylko nagrywać do 10 minut, więc naprawdę dziękuję. Z całym sercem dziękuję. No naprawdę, jak ja weszłam na MSP, byłam szokowana. Byłam, no, szok. Oczywiście dziękuję, naprawdę. No, jedna się pytała, co tam za goldy. No, wiecie, jak to jest, nie?
Więc muszę się ładnie ubrać, bo na MSP będą impreza urodzinowa. Dobra. Ja nie wiem. Dobra, musi być to ładna sukienka. Jakieś ładne sukienkę mam. Ta? No, taka słaba, powiem. Szczerze. Tak? Szczerze mówię. Że ta. No nie, no kurde. Nie chciałam iść, tylko ona oczywiście. No, wiecie jak to, nie? Normalka. Dobra. Więc musimy ładnie. Musimy zmienić skórę. No. Dobra, więc musimy mieć normalne buty na obcasach. Co tu jest? Dobra, te. Właśnie te mi się podobają. No, z kokardami są ładne. Dobra. Więc coś musimy na urodziny. Dobra, weźmy te kolczyki. Jakbyśmy... Jak... Wow. Musimy oczywiście brwi jeszcze. Oczywiście włosy. Więc włosy mają być luźne. Włosy mają być luźne, oczywiście nie takie... No, goldy są luźne, więc nie założę je po prostu. A może je założę, bo one są luźne. Dobra, więc teraz jeszcze do kliniki piękna, bo piękno jest zawsze urodą, nie? Jak to tam mówi. No, to dobra. Więc bez makijażu. Bez. Albo z makijażem. No, z makijażem byłoby. Tak zostawić, czy... No, myślę, że tak i no musi być jasna ta skóra. No, to jest jasna skóra.
Ale nie chcę tego. To jest, patrzcie, jakie to ładne. Jak wam się podoba? Ale już kończymy odcinek. Pa! Jak chcecie mi dać, nie wiem, co chcecie. Możecie, co chcecie mi.